Słuchajcie, wielkim szczęściem jest to, że się okazało, że już wszystkie papiery mam, jakie mam. Już ruszyliśmy z budową. Akurat tak się złożyło, że nie było mnie przy robieniu płyty fundamentowej, już jest zrobiona. To jest jedyna rzecz, której nie będzie w odcinkach. Cała reszta będzie już szczegółowo. Już nawet przyszło drewno na budowę, ale teraz muszę wywieźć jeszcze zieleninę, która mnie wkurza. W ogóle ja będę dużo wywoził, bo mam tutaj, naprawdę jest brzydko, nie? Jest brzydko, nieładnie i jutro zaczynamy stawiać coś tam, a co za tym idzie, musi być ładnie. Dlatego postanowiłem, że wezmę się za to, żeby to wszystko wywieźć i żeby wyglądało to wszystko dobrze, bo nie może być tak, jak jest aktualnie. Mnie się to nie podoba. I tyle, będę nosił. Sytuacja jest taka, że mi trochę zostało tych wszystkich gałęzi. Chciałbym je wywieźć, bo one sprawiają, że tu się wydaje, że jest syf. Oczywiście, bo jest, ale no trzeba to wywieźć, żeby był spokój, żeby mógł zacząć z dumą przed wami pokazywać, że to wszystko wygląda jak wygląda, ale żeby to zrobić, muszę to wywieźć. 3 dni w tygodniu będziemy budować dom, 3 dni w tygodniu będę tu porządkował, tak? Na początku oczywiście tak to będzie wyglądało, potem już będziemy dzień w dzień. Tak, żeby to wszystko miało sens, dlatego niektóre odcinki będą z samej budowy domu, co Was na pewno usatysfakcjonuje, a potem w międzyczasie jeszcze będą odcinki takie z tego porządkowania, dlatego wygląda to jak wygląda. Nie jest tego dużo, ale zasypia i ja chcę całą długość płotu, żeby było idealnie, bo to świadczy o tym, że mi zależy. Zależy na tym, żeby było ładnie i tyle, nie? Mam tu zapakowane już od tak dawna i mi to się wysuszyło, potem zmokło. Ogólnie ta cała kupa musi wejść cała. No ta przyczepa ma to do siebie, że na nią można wpakować bardzo wiele, aczkolwiek, no powiem Wam, nie wszystko jest takie proste. Jeżeli się ma 1,71 m, bo no jakbym miał 1,90 m, to bym sobie sięgnął dalej, nie? Ale nie będziemy płakać i myślę, że najlepszą opcją jest po prostu zrobić swoje. To jest ostatni transport tej przyczepy. Tak naprawdę w moim życiu mam nową przyczepę, którą Wam później pokażę, bo jest ta już po prostu zrobiła dla mnie tak wiele, że swoje oddała, a powiem szczerze, że już na przyszłe rzeczy jest za duża. Powinienem to rozłożyć na 2 razy, ale nie mam czasu. Muszę to wpakować wszystko i już uspokoić całą sytuację. Pewnie sobie myślicie, patrzycie, mówicie, Boże, tego gościa powaliło. Ile on tego wpakował, a ja wam pokażę coś, co sprawiło, że mogę sobie na to pozwolić. Tada! Zepniemy to pasami. Będę tym, jak w serialu Yellowstone. O, i głupotę zrobiłem. Powiem wam, ten maj to jest paskudny, bo a nie wie człowiek się ubrać. W spodenki czy w bluzę. Ja w sumie to noszę nawet czapkę. Dzisiaj nie założyłem, trochę żałuję. Dobra, idziemy podczepić. Tutaj są takie specjalne uchwyty, aczkolwiek z nich nie będziemy korzystać, bo mamy dosyć blisko.
A, i teraz to tak o. Jedno. Te pasy to są akurat, ja nawet nie wiem, skąd je mam, ale one są takie turbo porządne. Z Unitrailera mam takie po prostu dużo mniejsze, ale są nowe i mi ich szkoda. Używać ich będę w przyszłości do innych rzeczy, mniej syfiarstych. Ja jestem takim człowiekiem, że jak mi czegoś szkoda, to mi szkoda. I po prostu jestem dziwny. No, to już są takie do tirów prawie pasy. Podjeżdżam autem, podpinamy. Wsiadamy i jedziemy. No widzę, że mam tak z 80-100 kg więcej niż zazwyczaj. Dalej mieszczę się w ogóle w normie ładowności, przynajmniej przyczepy ładowności. Co do samochodu to zostawiłbym to dla siebie. Prawda jest taka, że przyczepa ta ma ponad 300 kg sama w sobie wagi. To auto może ciągnąć chyba razem z przyczepą 500 ileś kilo, nie? No to w tej sytuacji no to ma z 200 kilo być może ładowności, w przypadku oczywiście tego Kango. Ta przyczepa, którą teraz mam, biorąc pod uwagę, że ona waży zaledwie 100 kilo z grosikiem, to wychodzi, że mogę na nią wpakować ponad 400 kilo, a 400 kilo naprawdę to trzeba się postarać, żeby na przyczepie przekroczyć, nie? Wiadomo, jak będę wiózł piasek czy coś, to nie będę robił tego na przypale, <laughs> ale możecie się domyśleć, nie? Ale takie inne rzeczy, no 400 kilo to już trzeba się postarać, żeby przekroczyć. No i teraz Wam pokażę rzecz, której mi będzie najbardziej brakować w następnej przyczepie, którą mam, bo ona jest bardzo prosta. A mianowicie, patrzcie, co znalazłem w przyczepie. Klamerki. Dobrze, że nie wyrzuciłem. Będziecie świadkami, jak to się wyrzuca. O! Trochę tu już byłem razy. Kurwa kolce. A, wpadły mi do klapek. Że ja se zmiotki nie wziąłem, karwasz twarz. To miejsce jest bardzo męskie. Naprawdę totalnie męskie, bo trochę śmierdzi, no bo tu też jest oczyszczalnia. To nie jest tak, że chłopom śmierdzi mniej, ale w sumie nic tak nie śmierdzi jak dziecięca kupa, więc w sumie można przeżyć. Ale mi igiełki się powbijały. Tam się już kotłuje.
Jademy na wagę. No, nie wiedziałem, że się nagrywa. Trochę się zmachałem, nie powiem, że nie. No i tak wiozę już po raz może 12, 15, bo kilka razy no nie nagrywałem, bo ileż można nagrywać. Teraz nagrałem ostatni transport. Zobaczymy, ile to będzie miało kilo łącznie. Mieliśmy 1800 kg z całością. Teraz według mnie będziemy mieli 1600. Za 200 kilo zapłacę pewnie 70 zł za to, że tyle wywiozłem. Zaraz ktoś powie, panie, mogłeś to na PSZOK! Boże. Panie, mogłeś to na PSZOK zawieźć i by ci za darmo wzięli. No właśnie chodzi o to, że legalnie bym tego nie mógł zrobić. Głównie ze względu... O, najgorsza rzecz, jaką mogła mnie spotkać, to jest cofanie z przyczepą. Bo ja umiem jeździć z przyczepą, ale jeszcze nie umiem cofać, bo tego na prawku nie uczyli. Na szczęście bardzo duża część z Was powie, dobra, no rzeczywiście to jest sztuka. A nie uciekaj. Chodzi o to, że nie mogłem legalnie tego zawieźć na PSZOK, głównie ze względu jednego, a mianowicie PSZOK ma to do siebie, że możesz tam dawać, jeżeli płacisz za śmieci za dom, z którego są śmieci. Problem tutaj polega na tym, że działka, którą mamy, nie ma tam jeszcze domu, tylko to jest budowa i nie mogę oddawać. Oczywiście mógłbym wziąć na kogoś z rodziny lub coś w tym stylu, ale to jest nielegalne. Dlatego uznałem, że jako że prowadzę kanał, normalnie to bym leciał na przekręcie. No kurwa, każdy normalny człowiek robi tak, żeby było za darmo. Ale prowadzę ten kanał publicznie i uznałem, że nie będę robił nic, co jest nielegalne. Właśnie o to chodzi, że całość zrobię legalnie. No i robię to legalnie. Mimo że razem mogło mnie to kosztować między 700 a 1000 zł mnie gdzieś wyszło razem za te wszystkie zieleniny. Aczkolwiek chytry traci dwa razy. Gdybym na przykład został złapany na tym, na PSZOK-u, że wywiozłem 2 tony zieleniny biorąc na kogoś, no to nie wiem, czy kara nie byłaby większa, albo czy osoba, która by mi pomogła, po prostu nie miałaby kłopotów, a nie chcemy tego, nie? Można pomóc, ale bez przesady, nie? To znaczy, jakbym miał jeden transport, to bym zrobił przekręt, ale tych transportów było za dużo. No i moi drodzy, w Best Eco zapłaciłem 75 zł 60 groszy za 200 kilo zieleniny. Zaraz ktoś powie, chłopie, nie szkoda ci pieniędzy. No właśnie chodzi o to, że szkoda, ale jeśli ja mam robić przekręty i kogoś władować w kłopoty, to tak jak mówiłem, chytry traci dwa razy, nie? No to co mogę Wam powiedzieć? Prawda jest taka, że przez rok przyczepa ta służyła mi naprawdę bardzo wiernie. Przeprowadziłem się z nią ze Zwardonia. Na tej przyczepie można było wpakować naprawdę dużo, a nawet aż za dużo. I wiadomo, jej ładowność jest taka, jaka jest oficjalna. Nigdy w życiu nie powiem, że dałem więcej na nią niż powinienem, aczkolwiek sami możecie się domyślić, że dwukrotność, a nawet trzykrotność masy, którą można na nią nałożyć, nie sprawia, że ta przyczepa jakoś potrafi ucierpieć. Aczkolwiek musisz się wtedy być świadomy tego, że narażasz się na problemy z policją lub inspekcją drogową, dlatego oczywiście nie polecam. Dobra, to odkładam tą przyczepę, albo w sumie odłożę sobie potem. Teraz Wam pokażę moją nową przyczepę.
No dobra, teraz się zdecydowałem na taką, to jest po prostu 2 metry 5 cm chyba na metr z grosikiem. Jaki jest jej plus? No, powiem Wam przede wszystkim, jedna piękna sprawa. Jest tak malutka, że ja sobie ją mogę przestawić, robić z nią co chcę. Druga sprawa, wziąłem ją również ze stelażem. Stelaż będzie schowany, ja go nie rozłożę dosyć długo. Ale w przyszłości, jak będę robił wyjazdy po Polsce i robił moje jakieś różne takie występy, być może będę potrzebował do auta podczepić przyczepkę, żeby wziąć książki. Wtedy stelaż jest konieczny, jakby padał lub coś w tym stylu. Jak najbardziej. Jego ładowność jest wystarczająca, żebym prawie oczywiście pół tony piasku sobie przewiózł lub coś w tym stylu. Dodatkowo była opcja zwykła, czyli z tym, nie wiem, czy to się dyszel nazywa, czy jak, ale że to jest po prostu sztywne. Ja zostałem tutaj przez Bartka namówiony, czyli gościa z Unitrailera, który powiedział, wiesz co, ale jak już bierzesz taką, to polecam Ci wziąć z kiprem. Ja jeszcze tego kipra nigdy nie uruchamiałem, więc ja Wam tylko pokażę, o co chodzi, ale on jeszcze nie jest ustawiony, ale kiper ma to do siebie, nie wiem, czy to zadziała. O, czyli mając w niej piasek, ja po prostu mogę pod wpływem ciężaru, jak tylko to odczepię, to to samo skipruję. I plus jest taki, że to dużo ułatwia. Nie wychodzi to dużo drożej, jest to kilka stówek droższe niż bez kipra, ale biorąc pod uwagę przyszłość, do czego będę to używał, to uważam, że kiper ma sens. Nie będę teraz się rozwodził nad tą przyczepką, bo ją po prostu zobaczycie w akcji może w lipcu, gdzieś w tych okolicach, ale to jest najzwyklejsza, najnormalniejsza, najbardziej rozmiarowo przypominająca standardowe przyczepki polskiej produkcji, która po prostu przyda się komuś, kto mieszka na wsi. Czasem coś przewozi, jakiś mebel, sofę lub coś w tym stylu. Wiadomo, nie ma tej ładowności, która ma tamta, aczkolwiek ją jestem w stanie tutaj na placu wcisnąć sobie wszędzie i biorąc pod uwagę wszystkie za i przeciw i ile będzie mi potrzebne tej przyczepki, to nam jest dla mnie całkowicie wystarczająca i dla Ciebie również w momencie, kiedy gdzieś tam sobie będziesz mieszkał na wsi. Zresztą pewnie część z Was ma przyczepki i najprawdopodobniej, jeżeli macie normalną przyczepkę, to jest po prostu prawie identyczna. Ta przyczepka może się przydać na przykład firmie, która przeprowadza przeprowadzki, ma busa i jeszcze do busa chce dociepać to. Pokażę Wam, o co chodzi. Tutaj na zdjęciu przed Wami jest jeszcze do tego obudowa, którą oczywiście mam, tylko ściągnąłem, bo już naprawdę nie potrzebowałem. Może służyć w wielu kwestiach i jest to super przyczepka, tylko w moim przypadku jest to typowo polskie, ale okazała się zbyt solidna. Sama nazwa mówi solid i ona jest dla mnie zbyt solidna i po prostu nie potrzebuję. Minus tamtej przyczepki, a plus tej. Ona jest tak ciężka i jest dwuosiowa i sprawia, że w pełni mogłem wjeżdżać na zakrętach jak Hołowczyc i nawet nie drgnęła. Co za tym idzie? Tamta przyczepa, jednoosiowa, lekka, jeśli będę jechał i wjadę na zakręcie tak jak wjeżdżałem z tą, to mi się może przewrócić. No ale właśnie to jest to. Ja jestem zadowolony. Powiem szczerze, po roku, po przeprowadzce, po tylu wyjazdach, naprawdę to było po 100 km w jedną stronę, mogę powiedzieć, że dała radę. Jest mi przykro, bo mam do niej pewnego rodzaju sentyment, ale mam szczęście takie, że zamiast No to nie jest tak, że nie będę miał teraz przyczepki, mam po prostu już drugą i jestem, jak to można powiedzieć w języku polskim, zadowolony. Pozdro.